W tej lekcji zajmiemy się narzędziem Pen Tool, czyli można powiedzieć po polsku piórko, i zagadnieniem krzywych Beziera, które jest bardzo kluczowym zagadnieniem i kluczową wiedzą w kwestii grafiki wektorowej, którą naprawdę musisz opanować, oraz narzędziem Pencil Tool, czyli ołówek. Jest to ołówek. Ale zaczynamy od oczywiście piórka. Tutaj rozwiniemy sobie całą paletę tego narzędzia i oddzielimy, żebyśmy mieli dostęp do tych wszystkich opcji. Dobrze. Narzędzie to działa w taki sposób, że możesz nim rysować tak zwane ścieżki, czyli to są różne odcinki składające się z krótszych fragmentów, które już mogą być dowolnie edytowane. Na przykład krótkie kliknięcia kolejne powodują rysowanie ścieżki złożonej z wielu prostych odcinków, natomiast punkty nazywamy punktami kontrolnymi. Anchor point, a to jest path, czyli ścieżka. OK. Oczywiście to jest ścieżka typu otwartego. Jeśli chcielibyśmy tą ścieżkę zamknąć, to oczywiście możemy kontynuować dalej rysowanie. I w momencie, kiedy dojeżdżamy tutaj do tego punktu początkowego, od którego zaczęliśmy rysowanie tej ścieżki, to zauważ, że przy kursorze pojawia się na dole takie kółeczko. Oprócz tych parametrów współrzędnych to pokazuje się jeszcze takie, akurat w tym momencie to jest to długość, takie kółeczko. To kółeczko sygnalizuje Ci, że właśnie zamykasz ścieżkę. I ta ścieżka jest już zamknięta. OK. Ale co w wypadku, gdy chcesz narysować ścieżkę, która nie składa się z prostych odcinków, ale jednak z krzywych? No właśnie, i tutaj wkraczamy w bardzo ważne zagadnienie, a mianowicie pojęcie krzywych Beziera. Dlaczego to się tak nazywa? Ponieważ po raz pierwszy zastosował tą metodę, jak gdyby wynalazł tą metodę francuski inżynier, który poniekąd pracował w fabryce Renault i nazywał się właśnie Bezier.
Jak to działa? Oczywiście używamy tego samego narzędzia, ale już nieco inaczej je stosujemy. Pierwsze kliknięcie może być krótkie, ale już drugie klikamy i przytrzymujemy przycisk myszy i teraz przeciągając myszkę zauważ, co się dzieje. Wyciągają się z tego punktu kontrolnego jak gdyby takie dwa uchwyty, które pozwalają nam manipulować tą krzywą w dowolny sposób. Możemy powiększać ten łuk, zmniejszać go oraz kierunek zupełnie tak, jak chcemy regulować. Sprawia to wrażenie takiej elastycznej, elastycznej gumowej linii, prawda? No i załóżmy, że puszczamy przycisk myszy, wyrysowuje nam się taki odcinek, ale teraz kolejne kliknięcie od razu powoduje, że ta krzywa przybiera pewien kształt, jak gdyby zdeterminowany już tym pierwszym odcinkiem. Ale teraz możemy oczywiście nadal, bo ja cały czas trzymam teraz przyciśnięty przycisk myszy, możemy nadal regulować, zauważ, położenie tych uchwytów i w związku z tym możemy totalnie regulować sobie tą krzywą tak, jak chcemy. I kolejny, i kolejny. I teraz oczywiście również możemy zamknąć tą ścieżkę, jak widzisz. I też na dwa sposoby. Pierwsze to jest krótkie kliknięcie. Wtedy pojawi się nam tutaj ostry narożnik. Cofnę. Drugi sposób. Kliknięcie, przytrzymanie przycisku myszy i teraz na przykład dorobienie tutaj łuku od razu. I wtedy mamy tutaj takie jakby płynne przejście, płynne wejście tej krzywej i zamknięcie się jej oczywiście. Tak, to jest taka zupełna podstawa, jeśli chodzi o krzywe Beziera. No ale jak widzisz, mamy tutaj jeszcze inne narzędzia. Zaraz spróbujemy sobie pokazać, do czego one służą. Czyli rysujemy kolejną krzywą, kolejną ścieżkę składającą się z krzywych. Taką, taką i załóżmy taką. O. Mamy tutaj kilka punktów kontrolnych, oczywiście uchwyty właśnie Beziera. Co możemy zrobić? Możemy na przykład dodać kolejne punkty kontrolne i do tego służy właśnie to narzędzie. Wybierając tą strzałkę, możemy kliknąć w dowolnym miejscu tej krzywej i pojawia się punkt kontrolny. I zauważ, ten punkt kontrolny od razu wyposażony jest już w te właśnie wagi, w te uchwyty Beziera, służące do regulacji tej krzywej. Kolejne, również pojawia się punkt z tymi właśnie manipulatorami, tymi wagami. OK. I oczywiście wybierając, właśnie teraz ważna informacja, wybierając tą z tych strzałek rozwijamy białą strzałkę bez plusa. Ona pozwala nam na manipulowanie tymi właśnie wagami. Proszę bardzo. Możemy tu jeszcze robić różne rzeczy, łącznie z przemieszczaniem całego punktu kontrolnego, jak również tych uchwytów. To samo tu. To, że te uchwyty są, powoduje, widzisz, że przemieszczanie nawet punktów kontrolnych powoduje ciągłe jakby takie wygładzanie, że te łuki są ciągle gładkie i pięknie, równomiernie i przechodzą jedne w drugie. Przy odcinkach prostych tego oczywiście nie będzie, zauważ. Jeśli tutaj złapiemy białą strzałkę, przeciągniemy punkt, no to oczywiście on będzie zawsze miał ostre narożniki. Tak? Ok. Jak się domyślasz, stalóweczka z minusem, to piórko z minusem, oznacza oczywiście usuwanie punktów. Czyli możesz na przykład chcieć uprościć taką ścieżkę i wystarczy kliknąć i zlikwidować niektóre z tych punktów. Oczywiście później możesz ciągle poprawić jak gdyby kształt tej ścieżki poprzez właśnie te uchwyty. A do czego służy ta tajemnicza mała, ostra strzałeczka? A no właśnie. Krzywe Beziera mogą być jeszcze bardziej skomplikowane, a mianowicie mogą być połączeniem płynnej krzywej, płynnej ścieżki, takiej zaokrąglonej, z taką połączoną z prostych odcinków. Jak to działa? Pierwsza sprawa. Jeśli wybierzesz to narzędzie, jak widzisz, jego nazwa właśnie wskazuje na to, że służy ono do konwertowania wierzchołków, tych punktów kontrolnych. Jeśli klikniesz na danym punkcie krótko, to on, można powiedzieć, likwiduje zupełnie te uchwyty Beziera. Ten punkt nie ma już tych uchwytów. Dlatego ten wierzchołek tu się już zupełnie zaostrzył. Natomiast tutaj łuk pozostaje, ponieważ jeszcze z tego wierzchołka odchodzi jeden uchwyt, który powoduje wygięcie tego odcinka. Ale zauważ, jak tutaj kliknę, to tu praktycznie robią nam się już ostre rogi. Tak działa to narzędzie. Ale to jest tylko jedna strona tego narzędzia. Druga strona polega na tym, że jeśli masz już ostry narożnik, a chcesz go wygładzić, to klikasz na nim, przytrzymujesz przycisk myszy i wyciągasz z niego uchwyty. I znów robi się tu gładki łuk. Czyli można powiedzieć, że to narzędzie ma wielorakie zastosowanie. Ale to nie koniec. To narzędzie potrafi jeszcze więcej. Załóżmy, że potrzebujesz mieć tutaj ostry narożnik, ale nie, znaczy wyjście z łuku w jakiś ostry narożnik, który też jest łukiem, ale w odwrotnym kierunku. Łapiesz za jeden z tych uchwytów i zauważ, że teraz on jest jakby oddzielony od tego drugiego i niezależnie działa. Czyli możesz zrobić sobie coś takiego. Cofnę to. Teraz zobaczysz, gdybym to zrobił białą strzałką. Jeśli tu złapię, to reagują oba uchwyty i zupełnie jest inny efekt. Jeśli wybiorę to tym narzędziem, to tylko dany jeden uchwyt reaguje i mogę sobie robić tutaj na przykład takie rzeczy. Prawda? Czyli widzisz, jak ogromne możliwości posiadają krzywe Beziera. Praktycznie tymi krzywymi możesz wyrysować dowolny kształt. Każdy kształt, jaki tylko sobie wymyślisz bądź podpatrzysz gdzieś z otoczenia. Ok. To oczywiście w pewnym skrócie również na temat ścieżek i krzywych Beziera, ponieważ jest to kurs na poziomie podstawowym, to uczymy się tutaj jakby tych podstaw. No ale to już jest na tyle zaawansowane, że myślę, że warto jest to poćwiczyć, bo temat jest dość złożony i zanim go opanujesz, to z pewnością minie troszkę czasu. Ok, kasujemy to i to już też wyłączamy. Natomiast kolejnym narzędziem, które chcę Ci jeszcze w tej lekcji pokazać, to jest właśnie Pencil Tool, czyli tak naprawdę po polsku ołówek.
Wydawałoby się, no, taki sobie ołóweczek, ale jednak okazuje się, że on ma troszkę różnych możliwości. Pierwsza sprawa, do czego używane jest to narzędzie? Najczęściej do jakiegoś szybkiego szkicu lub gdy potrzebujesz zasymulować odręczny rysunek, bo tak przecież czasem się zdarza. Możemy tutaj rysować dowolne kształty, ale zawsze to jest jednak jakaś tam krzywa. Nie będą to idealnie odcinki proste, bo to narzędzie do tego nie służy. No i co by tutaj można powiedzieć? Na przykład, jeśli rysujesz jakąś krzywą i teraz chciałbyś ją kontynuować, bo przecież można, podjeżdżasz kursorem w pobliże ostatniego punktu i zauważ, że ten krzyżyk, który się tu znajduje, znika. Wtedy, gdy on znika, masz pewność, że będziesz kontynuował tą ścieżkę. Proszę bardzo. Ona jest ciągle, zachowuje jak gdyby ciągłość. Tak? Kolejną funkcją, taką bez zmiany narzędzia, to jest to, że zaznaczona ścieżka może być nadal edytowalna ciągle, czyli możemy lekko zmieniać jej kształt. Załóżmy, że tutaj nie jesteśmy zadowoleni z tego fragmentu, to po prostu po tym wszystkim przeciągamy raz jeszcze i zobacz, wielokrotnie przeciągając możemy modyfikować ten kształt. Tak samo jak tutaj możemy sobie zupełnie, o, teraz niechcący zrobiłem to troszkę inaczej. O, możemy dowolnie ją jeszcze modyfikować. Oczywiście to ciągle jest ścieżka i podlega tym samym zasadom, co przedtem Ci pokazywałem przy narzędziu przy piórku. Jeśli weźmiesz białą strzałkę teraz, to okazuje się, że te punkty kontrolne mają oczywiście swoje uchwyty i tutaj też możesz nimi dowolnie sobie jeszcze manipulować. Natomiast przy narzędziu pencil, czyli ołówek, punkty są automatycznie wstawiane. Nie musisz się o nie martwić, one są po prostu wstawiane automatycznie. Także jest to bardzo fajne narzędzie i na przykład ja osobiście dość często je wykorzystuję. Teraz pokażę Ci jeszcze, że jeśli rysujesz krzywą, a w tym czasie naciśniesz przycisk Alt, to pojawia się kółeczko, to znaczy, że jeśli puścisz przycisk myszy, ścieżka zostanie zamknięta automatycznie.
Oczywiście to narzędzie ma jeszcze swoje parametry. Jeśli dwa razy w nie klikniesz, to mamy tutaj parametry takie jak dokładność rysowania, później mamy gładkość i oczywiście na przykład utrzymanie zaznaczenia po narysowaniu, bądź możliwość właśnie tej edycji, którą Ci przed chwilą pokazywałem. Jak działa gładkość? Na przykład teraz mamy ten parametr na 0 i sobie rysujemy taki odcinek. Jeśli weźmiemy ten parametr na 100, to narysowanie, widzisz, zupełnie zmienia nam tą ścieżkę. Jest mniej szczegółów, bardziej ona jest wygładzona. O, tutaj to bardzo dobrze widać. Illustrator po prostu bardziej wygładza, bo czasami jest taka potrzeba. Także poćwicz sobie rysowanie tym narzędziem, a ja zapraszam Cię do kolejnej lekcji.